Dzień dobry, witam. Witam, witam i o zdrowie pytam. Dzisiaj o zdrowie serca. Będziemy rozmawiać o zawale. Tak naprawdę, jak mówią statystyki, niestety choroby sercowo-naczyniowe nadal są główną przyczyną zgonów w Polsce i w Europie zresztą też, ale w Polsce jest to naprawdę e, prawdziwa plaga. Zbyt wiele osób nie rozumie, jak funkcjonuje nasze ciało i niestety mm, pada, pada po prostu ofiarą e, swoich e, wyborów żywieniowych, swoich nawyków, ale też wierzy, że medycyna jest na tyle rozwinięta, czy suplemenciarstwo, że są w stanie bez zmiany swoich nawyków żywieniowych, czy bez zmiany swojego stylu życia uniknąć takiej choroby. Jest przeświadczenie, że główną przyczyną, czy jednym z najważniejszych czynników, które wskazują na to, czy, że komuś grozi zawał, jest tak zwane badanie cholesterolu i L D L tutaj jest jakby tym złym czynnikiem. Natomiast ja chcę dzisiaj Ci powiedzieć o zupełnie innych czynnikach i według mnie L D L to tak naprawdę na samym końcu, jeśli chodzi o ryzyko zawału, ponieważ są czynniki, które możemy sprawdzić, zmierzyć, zważyć, które mają dużo większy dla nas, dużo większą wartość statystyczną czy pomiarową, które mogą uchronić nas przed zawałem, mogą wskazać nam, w jakim kierunku nasze ciało podąża i tak naprawdę wyzdrowieć. Mam nadzieję, że mnie widzicie i słyszycie. Dzięki za wszystkie paluszki, serduszka, za komentarze pod spodem i te treści, jeśli podzielicie się z innymi, będą pomagać również innym Polakom. Czyli przede wszystkim najważniejszy według mnie, jeśli byłbym lekarzem, jeśli ktoś zgłosiłby się do mnie z ryzykiem zawału czy z chorobą sercowo-naczyniową, to po pierwsze i najważniejsze dla mnie byłoby badanie średniego trzymiesięcznego poziomu glukozy we krwi. Jest specjalne badanie, które się nazywa hemoglobina glikowana A jeden C. Zapisz to sobie, wpisz sobie to w internecie, poszukaj takiego badania. Jest to badanie, które wskaże dwu-, trzymiesięczne zachowanie glukozy w naszej krwi. Jest to najważniejszy czynnik, bo tak naprawdę e, zachowanie cukrów, glukozy w naszym ciele, e, insulinooporność, jak działa insulina, jak ta insulinooporność u nas występuje, to będzie miało najważniejsze e, znaczenie, jeśli chodzi o potencjalny zawał. I tutaj poprawny wynik to od czterech i pół do pięciu, no może być tam lekko powyżej pięciu, pięć i dwa, maksymalnie pięć i pół. Natomiast to jest ten taki prawidłowy e, wynik e, miligramów na decylitr. I tutaj uwaga, to co, jakie czynniki wpływają na to i w jaki sposób te czynniki niszczą nasz układ pokarmowy, krwionośny. Przede wszystkim to nadmiar glukozy niszczy twój układ krwionośny. Ten nadmiar cukru, z którym nie radzi sobie twój organizm, niszczy twoje ścianki i wyściółkę twojego układu krwionośnego i z tego tytułu może powstać miażdżyca, zawał. Czyli insulinooporność i cukrzyca to tak naprawdę możliwy zawał.
Insulinooporność według bardzo mojej obszernej wiedzy jest to przedsionek wszelkich chorób cywilizacyjnych. Czyli kiedy insulina nie pracuje poprawnie, kiedy nie ma odpowiedniego dostarczania, kiedy nie dochodzą czy to tłuszcze, czy to składniki odżywcze do naszych komórek, to niestety powstają z tego tytułu poważne problemy. Jeśli insulinooporność nie zostanie wychwycona wcześniej, na przykład podczas takiego badania, czy cukrzyca, to niestety mamy możliwe inne objawy, które już mogą się skończyć dla nas bardzo tragicznie. I uwaga, jak się tego pozbyć, jak poprawić sobie ten wynik? Przede wszystkim likwidacja pieczywa, makaronów, mąki i cukru, bo tutaj te czynniki jakby są największym czynnikiem, najwięk-, najbardziej wpływają na właśnie powstawanie insulinooporności. Zbyt częste posiłki, siedzenie bez ruchu i tak dalej, i tak dalej. Ale tutaj pieczywo, makarony, czyli wszystkie produkty, które powstają z mąki, które powstają z cukru, one są nam do niczego niepotrzebne, nasze ciało w ogóle tego nie potrzebuje. Myśmy się nauczyli tego zjadać i niestety to bardzo często powoduje, że ta właśnie hemoglobina glikowana idzie nam do góry, ale to też powoduje właśnie te ryzyko, zwiększone ryzyko zawału. To jest najważniejsze badanie, które mam nadzieję, że lekarze w Polsce zaczną zlecać. Jest to dostępne już badanie, można to przeprowadzać w ten sposób, można się ustrzec, znaczy zrozumieć, że nasze ciało gdzieś tam w złym kierunku zmierza. Na drugim miejscu to, co już od lat Wam powtarzam, to jest badanie glu, trójglicerydów. Tak naprawdę cały cholesterol możemy sobie zbadać, ale cholesterol jest nam potrzebny, on tak naprawdę jest tylko bandażem w naszym ciele. Badanie sobie L D L, H D L i, i branie statyn i tak dalej, to jest po prostu utopia, w którą kiedyś ludzkość poszła i tak naprawdę warto by było, żeby zawróciła. Natomiast jest pewne badanie połączone bardzo często z badaniem właśnie cholesterolu, czyli badanie trójglicerydów. I to jest bardzo ważne badanie, które zleciłbym jako drugie dla potencjalnego pacjenta, czyli glicerol plus kwasy tłuszczowe. Jest to taka cząsteczka, która powstaje po prostu w naszej krwi. Jest ta cząsteczka powstaje z nadmiaru glukozy, znowu z nadmiaru tłuszczy, które dostały się, to się łączy i powstają trójglicerydy. Natomiast bardzo ważna rzecz, bo trójglicerydy wcale nie są aż takie złe, że tak powiem, one są niezbędne do funkcjonowania naszego ciała. Jest to podstawowa jednostka energetyczna tak naprawdę, jeśli chodzi o nasze ciało, czyli one są niezbędne, ale niebezpieczne w nadmiarze. Czyli tutaj po prostu ten czynnik, ryzyko zawału serca wzrasta, kiedy one idą do góry. Kiedy idą do góry trójglicerydy, kiedy spożywamy mąkę, cukier, produkty tłuste. Tutaj już się pojawiają produkty tłuszcz, tłuste w przypadku trójglicerydów, bo tutaj mamy jednak kwasy tłuszczowe, no i brak, ru-, brak ruchu i tej, tych trójglicerydów w naszej krwi wytwarza się dużo. Powstaje po prostu taka tłusta krew. Pływają tam cząsteczki, które po prostu szkodzą naszemu zdrowiu i jest to niebezpieczeństwo, zagrożenie życia. I uwaga, bezpieczny wynik. Ja wiem, że statystyki podają, że takie trójglicerydy na czczo po dwunastu godzinach powinny być mniejsze niż sto pięćdziesiąt.
Tak naprawdę bezpieczny wynik to jest mniej niż pięćdziesiąt na czczo, czyli ten wynik taki optymalny, którego powinniśmy się spodziewać, to jest pięćdziesiąt na czczo. Jeśli masz mniej niż pięćdziesiąt czy pięćdziesiąt, to jesteś naprawdę w zdrowym ciele. Natomiast kiedy to idzie powyżej stu pięćdziesięciu, to naprawdę zaczyna się wielkie ryzyko. Znam osoby, które naprawdę mają gigantyczne ryzyko przedzawałowe, które mają nawet trzysta i czterysta te trójglicerydy. Naprawdę to jest bardzo niebezpieczne dla naszego e, ciała. I teraz kiedy te trójglicerydy idą w górę? Kiedy będzie większy ten wynik na diecie, czyli kiedy zaczniesz spalać tkankę tłuszczową, bo trójglicerydy, jak również cholesterol, one stanowią podstawę, taką, taką, tworzą taką molekulę tłuszczową w naszym ciele, one są podstawą naszej tkanki tłuszczowej. Czyli jeśli przechodzisz na jakąś dietę e, i zaczynasz spalać tkankę tłuszczową, to wtedy te trójglicerydy pójdą w górę, dlatego wtedy bym się tym nie martwił, bo te trójglicerydy zostaną wydalone z naszego ciała lub rozłożone na części pierwsze. Natomiast martwiłbym się, kiedy jesz za dużo węglowodany i pijesz alkohol. I tutaj alkohol również jest takim niekorzystnym czynnikiem, bo to też są węglowodany, tak? Powstaje to z węglowodanów ten alkohol i to wszystko połączone, ta mąka, te cukry, do tego mięcho, do tego alkohol i niestety mamy bardzo wysokie ryzyko. No zresztą największy numer jeden, tak jak powiedzieliśmy na początku, zabójca w Polsce, przedwcześnie przypominam. Na trzecim miejscu kiedyś pokazywałem Wam, wkleję pod spodem taki film, kiedy pokazywałem Wam specjalną taką próbę wysiłkową. Jest to próba wysiłkowa E K G, natomiast my tutaj nie korzystamy z E K G, tylko robimy to po prostu w domu. Jest to test jednej minuty. My to robimy na naszych warsztatach, robimy to na naszych wydarzeniach, przeprowadzamy z grupą osób, które się z nami spotykają, przeprowadzamy takie testy, żeby sprawdzić, jak wysokie ryzyko w ich przypadku jest zawału. I ten test naprawdę wspaniale nam działa. W jaki sposób to robimy? Przede wszystkim sprawdzasz puls i załóżmy puls taki spoczynkowy powinien być siedemdziesiąt dwa. Może zmienię tutaj kolor, żeby to nie sugerowało, że to jest coś niedobrego. Czyli taki puls spoczynkowy to jest powiedzmy siedemdziesiąt dwa. Wszystko pomiędzy tam sześćdziesiąt pięć do osiemdziesiąt pięć. Natomiast taki powiedzmy stuprocentowy, naj, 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 najlepszy, kiedy sprawdzisz sobie puls na spokojnie, sprawdzisz puls, czy masz przyrząd, czy umiesz sprawdzić sobie osobiście. Jeśli jest siedemdziesiąt dwa, to jest poprawny. Następnie wykonujesz przez minutę jakiś wysiłek fizyczny. Nie na maksa, na jakieś siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent, ale doprowadzasz do tego, żeby ten puls wzrósł. I załóżmy, ten puls wzrósł do stu trzydziestu. Czyli na przykład wykonałeś jakiś bieg, my najczęściej biegamy sobie na tych naszych wydarzeniach i te, ten puls jak sobie wzrośnie do stu trzydziestu, no to jest to taki puls, który no, nadąża za wysiłkiem, tak? I później, uwaga, po zmierzeniu tego pulsu siadasz na minutę. Siadasz na minutę i sprawdzasz, jak szybko twoje ciało się regeneruje, czyli sprawdzasz, jak szybko ten puls się zmniejszy. I załóżmy w twoim przypadku ten puls po minucie spadł zaledwie o dziesięć, czyli spadł do stu dwudziestu.
To mamy problem. Dlaczego? Dlatego, twoje, że twoje ciało nie reaguje na odpoczynek i twoje ciało jest w zagrożeniu, że tak powiem. Ponieważ jeśli jest e, ten, ta różnica pomiędzy tą jednostką, czyli kiedy dałeś wysiłek dla swojego ciała, a minutę czasu, mi, minuta czasu po wysiłku, jeśli jest mniejsze niż dwanaście, to masz bardzo wysokie ryzyko zawału serca. Natomiast jeśli jest pomiędzy trzynaście a dwadzieścia, to jesteś w średnim takim poziomie, czyli powiedzmy, no im bliżej dwunastu, tym gorzej, tak? Oczywiście im bliżej dwudziestu, tym lepiej. No a jeśli jest między dwadzieścia jeden a czterdzieści, to jest perfekcyjne. Czyli załóżmy, poszło do stu, do stu trzydziestu, po minucie czasu spadło o dwadzieścia jeden, czyli masz sto dziewięć. No to wtedy już jesteś w tym perfekcyjnym stanie, e, e, a już jak będzie spadnie na dziewięćdziesiąt, to w ogóle elegancko, to jest perfekcyjnie. Także mamy pierwszą próbę. Jeszcze raz tylko przypomnę, żebyście to wszystko sobie mogli zapisać i sprawdzić. To jest hemoglobina glikowana, tak? A jeden C. Drugie to jest zmierzenie trójglicerydów. Trzecie to jest próba wysiłkowa jednej minuty. Albo robisz sobie taką próbę wysiłkową, oczywiście u kardiologa, tak? Natomiast to możesz również zrobić w domu, żeby sprawdzić, zanim do niego się udasz. I teraz dwa następne badania, które są ekstremalnie ważne, dużo bardziej ważne niż właśnie wspomniane wcześniej L D L. Czwarte, czwarta rzecz to jest tak zwany H S C R P, czyli wysokie, wysoce czułe białko C reaktywne. Jest to specjalne badanie, które, uwaga, mierzy stany zapalne wewnątrz układu krwionośnego, czyli wyściółka układu krwionośnego. To badanie sprawdza, jaki jest poziom stanów zapalnych i tutaj to badanie naprawdę warto przeprowadzić. Natomiast najważniejsze z tych wszystkich badań, które naprawdę określi, czy jesteś tuż przed zawałem, czy, czy jeszcze masz szansę na to, żeby zmienić swoją, swoje życie i, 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 i jakby naprawić ten swój układ krwionośny, to jest, uwaga, badanie L P I R, czyli poziom lipoproteiny A, L P A, tak? Taki poziom, jest to takie badanie, wpisz sobie poziom L P I R albo poziom lipoproteiny. Warto to przeprowadzić, te badanie, ponieważ jest to jednocześnie połączenie stanów zapalnych i stanu naszych, naszego układu krwionośnego z insulinoopornością, czyli stanem, w jaki sposób ta insulina reaguje w naszym ciele. I tutaj uwaga, jeśli poziom wysoki powyżej stu pięćdziesięciu, to aż pięciokrotnie wyższe ryzyko zawału niż kiedy zmierzą ci, że masz wysoki L D L. Czyli na przykład jeśli masz wysoki L D L, to nie ma takiego znaczenia w twoim ciele, jeśli chodzi o zawał, a to aż pięciokrotnie wyższe ryzyko zawału, jeśli jest wyższe niż sto pięćdziesiąt. I tutaj dlaczego to ten czynnik idzie do góry? Co powoduje wzrost tego czynnika w naszym ciele? Przede wszystkim dieta oparta na tłuszczach zwierzęcych. E, według naszej filozofii życia tłuszcze zwierzęce, jak w ogóle, w ogóle jedzenie zwierząt nie jest nam do niczego potrzebne, tak jak i węglowodanów.
Natomiast osoby, które przesadzają i mają diety oparte na tłuszczach zwierzęcych, bardzo często mają bardzo wysoki ten poziom L P R i tak naprawdę bardzo wysokie ryzyko zawału. Następny czynnik to jest palenie tytoniu, również podnosi te czynniki, spożywanie alkoholu, tak jak w przypadku innych badań również, no i oczywiście nadwaga i słaba aktywność fizyczna. I teraz uwaga! Według najnowszej wiedzy, która jest dostępna na świecie, zawał powstaje, kiedy insulina spowalnia dostawy. Czyli zawał jest w momencie, kiedy insulina jest już na tyle wyczerpana, jest tak duża insulinooporność, że insulina spowalnia dostawy i następuje zawał. Czyli tutaj insulina jest tym najważniejszym czynnikiem, który naprawdę trzeba sprawdzać, który trzeba mierzyć. I tak w przypadku jak tej, tego pierwszego badania krwi, dwu-, trzymiesięcznego poziomu glukozy, jak również L P I R, tutaj mamy do czynienia ze sprawdzeniem tak naprawdę, jak ta insulina działa w naszym ciele. I teraz jak się tego wszystkiego pozbyć i jak zmniejszyć ryzyko? Przede wszystkim zadbaj o likwidację insulinooporności. To jest najważniejszy czynnik, na którym powinna się skupić cała rzesza lekarzy, dietetyków, żeby obniżyć insulinooporność, zlikwidować insulinooporność. Mam oddzielne filmy na ten temat, wkleję je pod spodem. Zachęcam do zajrzenia i zlikwidowania tej insulinooporności. Ale przede wszystkim wyciskamy sobie sok warzywny w domu, tak? Sok warzywny w domu, ponieważ on likwiduje insulinooporność, ale też dostarcza składników odżywczych do naszego ciała. Przede wszystkim dieta roślinna cofa miażdżycę i to jest bardzo ważna informacja. Jest to, jak, jest to jedyna dieta, która została udowodniona naukowo, potwierdziła naukowo cofanie się miażdżycy, czyli cofanie się problemów związanych z naszym układem krwionośnym. Może dlatego, że to jest jedyna dieta, którą powinniśmy uprawiać jako ludzie, no ale wiadomo, że nas trzeba do, do, przekonywać do takich rzeczy i są ludzie na świecie, którzy zupełnie inaczej uważają. Natomiast tutaj dieta roślinna cofa miażdżycę, cofa te ryzyko powstawania zawału. Następny element, który łączy się razem z tym sokiem warzywnym, z dietą roślinną, to jest tak zwany post przerywany. To, co stosujemy od, my stosujemy już ponad ośmiu lat, jest to post, w którym przez szesnaście godzin nie jemy, a osiem godzin maksymalnie w ciągu dnia spożywamy. Czyli mamy przerwę od niejedzenia co najmniej szesnaście godzin, jeden, maksymalnie dwa posiłki, na przykład jeden o jedenastej, drugi o szesnastej. Zjemy sobie dwa posiłki i mamy wtedy spokojną głowę, że nie mamy tego ryzyka zawału. Likwidacja węglowodanów i tutaj głównie, tak jak wspominałem już wcześniej, cukry w postaci cukru i, i innych dodatków, jak również mąki, która w naszym ciele jest traktowana dokładnie tak samo jak cukier, i unikaj tłustego jedzenia. Ja oczywiście nie wszystkich przekonam do tego, żeby przestali zjadać zwierzęta, natomiast unikaj tłustego jedzenia, ponieważ tutaj powstaje w przypadku niektórych tych badań ryzyko, że te badania będą niewłaściwe, przez co również zwiększą ryzyko Twojego zawału. I raz jeszcze podsumowując, L D L wysoki, według wiedzy, którą posiadam na dzień dzisiejszy, nie ma to problemu żadnego, że ten L D L jest wysoki. Przestańmy w końcu leczyć ten cholesterol tymi statynami, obniżać to, bo to żadnego nie ma zupełnie sensu. Natomiast L P R, L P I R, przepraszam, przepraszam, wysoki, to jest olbrzymie ryzyko zawału i na tych badaniach się skupmy. E, jak tego uniknąć, jak uniknąć zawału? No przede wszystkim przejść na to, co proponujemy. Mam nadzieję, że się zdecydujesz. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie pomocny. Mam nadzieję, że zdążyłeś zrobić notatki. Podziel się z innymi. Przeprowadźcie sobie te badania, jeśli jest ryzyko, jeśli jest jakaś historia chorób naczyniowo-sercowych w Waszej rodzinie, no bo po prostu mamy podobne nawyki, tak jak nasza rodzina, tak jak nasi rodzice i wtedy to ryzyko jest dużo większe. Mam nadzieję, że Ci to pomoże. Dzięki za wszystkie paluszki, serduszka i do zobaczenia na następnym spotkaniu. Trzymajcie się, cześć!